Dzień doberek, dobry, dobry wieczór. Czekajcie, bo mnie tu kituniek zatrzepia, zatrzepia, a ja chciałam zrobić ulubiony post niektórych, czyli ważenie. To są takie bączki, ja już, słuchajcie, się nie mogę doczekać, żeby one były z ludźmi. One dadzą tyle miłości, bo one już mają tak dosyć siedzenia tutaj. A są takie słoneczka. Jeszcze wczoraj odrobaczyłam je, także są super ekstra koteczki. Dobra, czekaj. A jeszcze drugiego musimy złapać kotka. Drugiego. To jest dziewczynka. To jest łączka, bo ma takie wysokie tutaj e, i chude to wcięcie na czółku, jasne. I uwaga, łączka wędruje. Oj, oj, czekaj łączucha, bo przecież nic nie zobaczyłam. Poczekaj, sieć. osiemset sześćdziesiąt. Dobra, i teraz sprawdzamy zapiski. osiemset sześćdziesiąt ważyła łączka. E, nie, przepraszam, ważyła siedemset trzydzieści, a teraz osiemset sześćdziesiąt. Brawo. A tu kto jest? A to kto jest taki piękny? A ty ważyłeś, żniwko. Ważył. Czekaj, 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 czekaj. Ważysz dziewięćset osiemdziesiąt cztery. dziewięćset osiemdziesiąt cztery, a siedemset pięćdziesiąt. Także słuchajcie, wielki sukces, jeśli chodzi o przybieranie na wadze. My byśmy też tak chciały, wiecie, niuńki? My byśmy też tak chciały mówić wszystkie kobiety, że ale mamy sukces, przybrałyśmy na wadze, hurra, hurra, kilo więcej. <laughs> A my to nie, my to chcemy mniej już, prawda? A potem ci łysi na pyszczku tacy są, że teraz się cieszą. O pięknie, żniwko przytył, sto gramów, nawet ponad. A później, jak będzie wielkim kotem, to będą chodzić za nim, mówić, ty grubasie, powinieneś schudnąć, zabierzemy ci jedzonko, tak? <laughs> O, tam poszła. No, a to akurat dziewczyna była, a ja do niej tak mówię. No chodź tu. Chodź tu, pokaż się. Pokaż się, kochanie. No, chłopczyk poszedł robić wielką, wielgachną kupę do kuwety. <laughs> Super, bardzo dobra kupa. Taka kupa to jest po prostu rewelacja. Pokaż no się tutaj wszystkim, jaka ty jesteś śliczna dziewczyneczka. Chodź, no chodź też. Chodź tu mały, chodź. Chodź tu maluchu. O, ty też się pokaż. Ty też się pokaż. A nie moglibyście się tu razem zmieścić? Zobaczcie, no. Pokaż, pokaż, pokaż. Tu, tu, tu.
Pokażcie. <laughs> Nie mam stojaczka, bo mi rozwaliły stojaczek na telefon, więc telefon jest tylko oparty o słupek w takiej pozycji niewygodnej. Więc musimy tak sobie radzić, żeby łysi na pyszczkach zobaczyli. No, także taki, słuchajcie, filmik. Koteczki muszą znowu spędzić noc same, dzień same i noc same. A potem, mam nadzieję, nastąpi cudowny, cudowny dzień, kiedy to one już zapomną o tym kocim pokoju, bo tak powinno być. Po to tutaj ja to robię. Natomiast koci pokój przejdzie króciutkie ozonowanie, e, takie, żeby się dało to wywietrzyć przez noc, bo już we wtorek rano przyjadą koteczki. Miało ich przyjechać dużo więcej, ale poznajdywały domy, słuchajcie, wyobraźcie sobie, maluszki. Natomiast przyjedzie jeden kotek, jeden koteczek przyjedzie, yy, to znaczy tak, inaczej. Przyjadą dwa kotki, w tym jeden jest yy, z problemami. I no i zobaczymy, czy uda się mu pomóc, czy taki po prostu jest. No i liczę na to, że na takiego właśnie kotka jak ten, który przyjedzie, ktoś bardzo czeka. Ktoś po prostu ma taki cel w sercu, bo to nie będzie kotek w pełni zdrowy. A może będzie i zdrowy, tylko już takim defektem. Na razie trudno mi cokolwiek powiedzieć. W każdym razie, jak się zgodziłam je przyjąć, no to było dramat-, w dramatycznym stanie. No ale teraz już dziewczyny tam wyprowadziły je trochę, więc już tak jak mówię, dwa już znalazły domki, a dwa przyjadą do mnie. Chyba że znajdą domki do pojutrze. A potem, a potem jeszcze jedna koteczka ma przyjechać, już dorosła tym razem. I też zobaczymy, jak to będzie. No i to będzie taka następna partia. I zobaczymy, co potem, prawda? Zobaczymy, co potem. Na razie to te bączuszki, to długa ta misja z wami, długa, tak? Przecież wy jesteście jeszcze takie maluszki, nawet nie macie kilograma. Wy jesteście jeszcze maleńkie. Żeby wam się tak udało jak Polance, która ma takiego przyjaciela wielkiego, olbrzymiego i jest zachwycona, a on ją kocha bardzo. Gdzie jest drugi kotek? Chodź, chodź, chodź. <laughs> Gdzie są te moje koteczki? No gdzie? Gdzie są? O, spadłem.
Dziękuję za pogadanki i do jutra. Pa. Aha, jakbyście chcieli licytować kaczuchę, to będzie mi bardzo miło. Niedługo powystawiam jeszcze różne fajne rzeczy, bo mam je, tylko dzisiaj miałam tyle rzeczy zrobić i niestety po prostu się nie da. Plany, życie ma swoje plany, a jutro też do mamy, potem Zuzia, potem coś, no i tak naprawdę nawet nie ma kiedy popublikować tego, co by się chciało. Ale cóż, takie życie jest dobre po prostu. Pa, pa.